Moi drodzy bracia i siostry, z wielką radością witam Was dzisiaj tutaj, by wspólnie zgłębiać temat głębokiej duchowości i połączenia z boskością, snów, w których Bóg do nas przemawia, gdy odpoczywamy. Te nocne spotkania z Sacrum to cenne dary, które pozwalają nam doświadczyć obecności Boga w wyjątkowy i osobisty sposób. Podczas tej podróży zagłębimy się w 7 odrębnych snów, w których Pan objawia się nam, a każdy z nich ma znaczenie i cel. W tych chwilach duchowej intymności Bóg przekazuje nam instrukcje, pocieszenie, inspirację, a nawet ostrzeżenia, które jeśli zostaną przyjęte z otwartym sercem, mogą głęboko przemienić nasze życie. Pozwólcie więc, że zachęcę Was do otwarcia się na to niezwykłe doświadczenie. Wspólnie zbadamy, w jaki sposób Bóg komunikuje się z nami podczas snu, ponieważ to właśnie w tym stanie wewnętrznego spokoju często decyduje się On najwyraźniej przemawiać do swoich synów i córek. Będą to chwile wielkiego objawienia i niepowtarzalna okazja do pogłębienia naszego połączenia z boskością. Rozpocznijmy naszą podróż od zbadania pierwszego z 7 specjalnych snów, w których objawia się Bóg. Podczas tego pierwszego wieczornego spotkania Pan daje nam wizję swojego planu i celu dla naszego życia. Jest to sen o kierunku i jasności, w którym On przedstawia nam jasny obraz ścieżki, którą musimy podążać. Być może miałeś taki sen, w którym widziałeś siebie w konkretnym miejscu lub okolicznościach, głębokim poczuciem, że było to wezwanie Boga do twojego życia. A może otrzymałeś jasne instrukcje dotyczące ważnej decyzji, którą musisz podjąć. W takich chwilach głos Stwórcy brzmi tak słyszalnie i wyraźnie, że nie pozostawia miejsca na wątpliwości. Ten rodzaj boskiego snu jest cennym darem, ponieważ zapewnia nam wskazówki, których tak bardzo potrzebujemy w naszej podróży. Wiele razy jesteśmy zaniepokojeni, zdezorientowani lub niepewni, który kierunek obrać. Wtedy Bóg z miłością pojawia się podczas naszego snu, by wskazać nam drogę. Z pasją pragnie, abyśmy podążali za Jego doskonałą wolą w naszym życiu, a te sny są Jego sposobem komunikowania nam swoich planów. Musimy jednak pamiętać, że te sny o boskim kierownictwie nie zawsze są łatwe do zinterpretowania. Czasami obrazy i przesłania mogą być symboliczne lub enigmatyczne i wymagają modlitwy, rozeznania i głębokiej refleksji, aby odkryć ich pełne znaczenie. Ale nawet jeśli nie do końca to rozumiemy, możemy być pewni, że Bóg działa w naszym życiu w szczególny sposób. Ważne jest, abyśmy mieli serca otwarte i dostrojone do głosu Ducha Świętego, który często wykorzystuje te sny jako kanał komunikacji. Kiedy otrzymujemy jeden z tych odkrywczych snów, musimy powitać go z wdzięcznością, pokorą i chęcią wiernego posłuszeństwa temu, co pokazuje nam Pan.
Gdy bowiem podążamy za Jego przewodnictwem, rozkwitamy w kierunku boskiego celu dla naszego życia. Zatem, moi umiłowani, pozwólcie, że zapytam was, czy doświadczyliście kiedyś takiego snu, w którym Bóg wyraźnie wskazał wam kierunek, którym powinniście podążać? Jak zareagowali na to nadprzyrodzone przeżycie? Dzielmy się razem, aby budować siebie nawzajem na tej drodze wiary. Kontynuując naszą eksplorację 7 szczególnych snów, w których Bóg się objawia, dochodzimy teraz do drugiego rodzaju boskiego spotkania podczas snu. Takiego, które przynosi pocieszenie i zachętę. Są chwile w naszym życiu, kiedy przeżywamy burze emocjonalne, okresy wielkiego cierpienia lub próby, które zdają się miażdżyć naszego ducha. Właśnie w tych godzinach ciemności Pan w swoim miłosiernym miłosierdziu postanawia zbliżyć się do nas podczas snu, aby zaoferować nam swoje pocieszenie. Być może miałeś sen, w którym Jezus był obecny, wyciągał swoje kochające ręce, aby cię objąć i powiedzieć: nie bój się, bo jestem z tobą. A może widziałeś aniołów wysłanych przez Boga, aby cię wzmocnili i dodali otuchy pośród twojego bólu. Te boskie sny są cennym balsamem dla duszy, przypominającym nam, że nigdy nie jesteśmy sami, nawet w najtrudniejszych chwilach. Ważne jest, aby zrozumieć, że Bóg nie jest obojętny na nasze cierpienie. Wręcz przeciwnie, jest współczującym Ojcem, który współczuje naszym słabościom i pragnie nas głęboko pocieszyć. Często też objawia się podczas snu, kiedy nasze serca są najbardziej bezbronne i podatne na Jego obecność. Te sny o boskim pocieszeniu przypominają nam o wiecznych prawdach, które nas podtrzymują, nawet gdy wszystko wokół nas wydaje się rozpadać. Przypominają nam o nieskończonej miłości Boga, Jego niezachwianej wierności i Jego obietnicy, że nigdy nas nie opuści. Są to chwile, kiedy pochyla się, by otrzeć nasze łzy, wzmocnić naszą wiarę i zachęcić nas do dalszego podążania, niezależnie od tego, jak uciążliwa jest podróż. Moi drodzy bracia i siostry, jeśli kiedykolwiek doświadczyliście tego rodzaju snów, wiedzcie, że Pan dociera do was pośród waszego bólu. On ich widzi, rozumie i jest tam, aby zaoferować im swoje pocieszenie i swoją siłę. Nie wahajcie się oddać Mu swoich ciężarów, gdyż On delikatnie dźwiga nasze ciężary. Niech ta świadomość kochającej opieki Boga napełni wasze serca nadzieją i pokojem, nawet w trudnych okolicznościach. On nigdy nie pozostawi cię bez środków do życia. Jego wieczna miłość będzie cię wspierać, szczególnie w tych chwilach, kiedy zdecyduje się objawić ci siebie w pocieszających snach.
Kontynuując naszą podróż przez 7 specjalnych snów, w których Bóg się z nami komunikuje, dochodzimy teraz do trzeciego rodzaju boskiego spotkania podczas snu, takiego, które przynosi inspirację i objawienie. Są chwile, kiedy Bóg postanawia objawić się nam podczas snu w sposób, który w potężny sposób budzi naszą kreatywność, naszą wizję i nasze duchowe zrozumienie. W tych inspirujących snach przekazuje nam pomysły, spostrzeżenia, a nawet proroctwa, które mogą głęboko przemienić nasze życie. Być może miałeś sen, w którym widziałeś, jak tworzysz coś wspaniałego. Przykład dzieło sztuki, piosenkę lub podnoszący na duchu projekt. A może otrzymałeś zaskakujące objawienie na temat niezwykle ważny w twojej drodze z Bogiem. W takich chwilach czujemy, jak Duch Święty swobodnie przepływa, budząc w nas nadprzyrodzoną inspirację. Fascynujące jest obserwowanie, jak Bóg wykorzystuje te sny, aby obdarować nas boską kreatywnością i głębokimi duchowymi objawieniami. Wie dokładnie, czego potrzebujemy na każdym etapie naszej podróży i postanawia objawiać się podczas snu, aby wnieść nas na nowy poziom zrozumienia i spełnienia. Często te inspirujące sny niosą ze sobą poczucie pilności, jak gdyby Pan wzywał nas do niezwłocznego działania. Być może pokaże nam wizję czegoś, czego powinniśmy się podjąć lub stworzyć, a może objawi nam istotną duchową prawdę, którą musimy uchwycić. Ważne jest, aby pamiętać, że Bóg nigdy nie daje nam objawienia ani wskazówek bez zamiaru wprowadzenia ich w życie. Te inspirujące sny mają określony cel: pobudzić nas do wierności, do podjęcia kroków pełnych wiary i podążania za Jego wolą. A kiedy odpowiadamy na te boskie wezwania, doświadczamy żywej odnowy naszego ducha. Moi umiłowani bracia i siostry, zwróćcie uwagę na te inspirujące sny o Panu. Są to cenne dary, które daje On swoim synom i córkom, aby nas umocnić, zbudować i pobudzić do pójścia w Jego kierunku. Bądź gotowy poddać się temu, co Duch Święty ci objawia, gdyż Bóg pragnie z całą mocą posługiwać się Tobą w swoim królestwie. Kontynuując naszą eksplorację 7 szczególnych snów, w których objawia się Bóg, dochodzimy teraz do czwartego rodzaju boskiego spotkania podczas snu. Takiego, które niesie ze sobą ostrzeżenia i ostrzeżenia. Są chwile, kiedy Pan w swojej miłości i mądrości postanawia objawić się nam podczas snu, aby ostrzec nas przed bezpośrednimi niebezpieczeństwami lub ostrzec nas przed decyzjami lub ścieżkami, które mogą odciągnąć nas od Jego woli. Te prorocze i ostrzegawcze sny są tak samo ważne jak sny inspirujące i przewodnie. Być może miałeś sen, w którym widziałeś siebie uwikłanego w niebezpieczną lub szkodliwą sytuację, a Bóg wyraźnie pokazał ci szkody, jakie mogą wyniknąć, jeśli pójdziesz tą ścieżką. A może otrzymałeś ostrzeżenie o negatywnym wpływie na twoje życie, którego powinieneś unikać. W takich chwilach naglący jest głos Ducha Świętego, który wzywa nas do szybkiego działania.
Istotne jest, abyśmy zrozumieli, że Bóg nie ostrzega nas ani nie ostrzega nas dla zwykłego kaprysu. Wręcz przeciwnie, robi to, ponieważ bardzo się o nas troszczy i chce nas chronić przed krzywdą i krzywdą. Te ostrzegawcze sny są przejawem Jego miłości i pełnej miłości czujności nad nami. Często te boskie ostrzeżenia mogą mieć formę symboliczną lub tajemniczą, wymagającą modlitwy i rozeznania, aby w pełni zrozumieć ich znaczenie. Ale nawet jeśli nie wszystko rozumiemy od razu, musimy być gotowi chętnie słuchać tego, co Pan nam objawia. Bo Jego mądrość i wieczna perspektywa nieskończenie przewyższają naszą. Moi drodzy bracia i siostry, bądźcie wdzięczni, gdy Bóg dotrze do was we śnie, aby was ostrzec. Przyjmuj te boskie znaki z pokorą i gotowością do działania. Poddając się Jego ostrzeżeniom, chronimy się przed krzywdą i możemy w dalszym ciągu realizować Jego doskonały plan dla naszego życia. Pamiętajcie, że Pan jest kochającym Ojcem, który chce nas prowadzić właściwą drogą. Dlatego zwracaj uwagę na te prorocze sny, gdyż niosą ze sobą Twoją ochronę i Twoją bezcenną mądrość. Kontynuując naszą podróż przez 7 specjalnych snów, w których objawia się Bóg, dochodzimy teraz do piątego rodzaju spotkania z Bogiem podczas snu, takiego, który przynosi duchową przemianę. Są chwile, kiedy Pan postanawia objawić się nam podczas snu w sposób, który powoduje głęboką zmianę w naszych sercach i umysłach. W tych przemieniających snach konfrontuje nas z podstawowymi prawdami duchowymi, wzywa do porzucenia starych wzorców i popycha nas na nowy poziom dojrzałości w naszym chodzeniu z Nim. Być może miałeś sen, w którym widziałeś siebie stojącego w obliczu wewnętrznej walki, konfliktu pomiędzy starym i nowym ja. A może otrzymałeś potężne objawienie na temat jakiegoś grzechu lub rany w twoim życiu, którą musisz się zaradzić. W takich chwilach czujemy, jak Duch Święty działa w nas z mocą, wzywając nas do poddania się Jego przemieniającemu dziełu. Ważne jest, aby zrozumieć, że te sny o duchowej przemianie nie zawsze są wygodne. Bóg często posługuje się nimi, aby skonfrontować nas z trudnymi prawdami o nas samych, wzywając nas do wejścia w proces głębokiej wewnętrznej przemiany. Ale musimy je przyjmować z wdzięcznością, bo to przez nie On nas oczyszcza, uwalnia i wynosi na nowy poziom świętości. W takich chwilach Bóg może ujawnić obszary naszego życia, które należy Mu powierzyć, grzeszne nawyki, których musimy się porzucić, lub rany emocjonalne, które wymagają uzdrowienia. Chociaż proces ten może być bolesny, on pozostaje z nami, prowadząc nas swoją miłością i łaską. Moi drodzy bracia i siostry, bądźcie otwarci na te przemieniające sny. Pamiętajcie, że Bóg chce nas coraz bardziej kształtować na swój obraz i wykorzystuje te nocne spotkania, aby dokonać swego potężnego dzieła w naszych sercach.
Dlatego oddajcie się Mu ochoczym sercem, gdyż On dokładnie wie, czego potrzebujemy, aby wzrastać w świętości. Kiedy pozwolimy Mu przemienić nas poprzez te duchowe sny, doświadczymy głębokiego wyzwolenia i odnowienia naszego umysłu i ducha. Pozwólmy więc, by dopełniło się w nas Jego doskonałe dzieło, abyśmy coraz bardziej mogli odzwierciedlać chwałę Chrystusa. Przechodząc teraz do szóstego typu szczególnego snu, w którym objawia się Bóg, badamy ten, który ma wymiar nadprzyrodzony i tajemniczy. Są chwile, kiedy Pan postanawia objawić się nam podczas snu w sposób wykraczający poza granice tego, co naturalne, wciągając nas w niezwykłe doświadczenia duchowe. W tych wizjonerskich i nadprzyrodzonych snach daje nam niebiańskie wizje, spotkania z istotami duchowymi, a nawet przeczucia tego, co ma nadejść. Być może miałeś sen, w którym widziałeś siebie w miejscu niebiańskim, otoczonym chwałą Boga i obecnością aniołów. A może otrzymałeś wizję prorocza, wizja przyszłych wydarzeń, która przyniosła mu poczucie czci i świętego oczekiwania. W takich chwilach czujemy głębokie połączenie ze sferą duchową, przekraczające ograniczenia świata fizycznego. Fascynujące jest obserwowanie, jak Bóg wykorzystuje te sny, aby dać nam przebłyski duchowej rzeczywistości, która nas otacza. Wie, że choć jesteśmy zamknięci w ziemskiej egzystencji, jest o wiele więcej, niż jesteśmy w stanie pojąć naszymi naturalnymi zmysłami. I dlatego w swojej mądrości postanawia objawić się nam w ten nadprzyrodzony sposób podczas snu. Te wizjonerskie sny niosą ze sobą poczucie tajemnicy i wielkości, które wprawiają nas w stan zachwytu. Budzą nas do zrozumienia, że stawka jest o wiele większa niż to, co widzimy wokół nas i że wszechświat jest pełen duchowych rzeczywistości, które wykraczają poza naszą ograniczoną percepcję. Moi umiłowani bracia i siostry, bądźcie otwarci na te nadprzyrodzone spotkania z Bogiem. Choć mogą być zagadkowe i stanowią wyzwanie, wznoszą nas do wymiaru wiary i oczekiwań, które przygotowują nas do bycia świadkami Jego chwały w niezwykły sposób. Przyjmuj te wizjonerskie sny z pokorą i szacunkiem, gdyż niosą ze sobą niezaprzeczalny znak boskości. Kiedy pozwolimy Bogu dotrzeć do nas w ten nadprzyrodzony sposób, nasze duchowe oczy zostaną otwarte, a nasze postrzeganie rzeczywistości ulegnie przemianie. Niech więc nas zaskoczy swoimi niebiańskimi planami, gdyż Jego drogi wykraczają daleko poza nasze skończone zrozumienie. Dochodząc do siódmego i ostatniego typu specjalnego snu, w którym objawia się Bóg, badamy ten, który ma wymiar proroczy i celowy. Są chwile, kiedy Pan postanawia objawić się nam podczas snu w sposób, który daje nam jasną wizję Jego planu i celu dla naszego życia. W tych proroczych snach pokazuje nam nie tylko kierunek, w którym powinniśmy podążać, ale także wpływ, jaki według Niego mamy mieć na świat.
Być może miałeś sen, w którym widziałeś siebie odgrywającego znaczącą rolę w Królestwie Bożym, wpływającego na życie i wypełniającego boską misję. A może otrzymałeś potężne objawienie na temat powołania i celu, jaki Bóg ma dla ciebie. W takich chwilach czujemy nadprzyrodzoną jasność i determinację przepływające przez naszego ducha. Ważne jest, aby zrozumieć, że te prorocze i celowe sny nie są zwykłą fantazją, ale prawdziwymi objawieniami płynącymi z serca Boga. Przekazuje nam swoje plany i oczekiwania wobec naszego życia, wzywając nas do wejścia w Jego doskonałą wolę i wypełnienia naszego wiecznego przeznaczenia. Te sny często mogą wydawać się imponujące, a nawet zastraszające. Musimy jednak pamiętać, że kiedy Bóg nas do czegoś powołuje, zapewnia nam także łaskę, moc i zasoby niezbędne do osiągnięcia Jego celu. Dlatego nie możemy pozwolić, aby paraliżował nas strach lub wątpliwości, ale brnijmy naprzód z ufnością w wierność naszego niebiańskiego Ojca. Moi drodzy bracia i siostry, bądźcie wrażliwi na te prorocze i celowe sny. Niosą bowiem ze sobą ziarno przyszłości, odsłaniając nam to, czego Bóg chce dokonać przez nas. Kiedy przyjmiemy je z otwartym sercem, może On przygotować nas i umocnić, abyśmy pełnili Jego wolę w potężny sposób. Kiedy wiernie odpowiadamy na te boskie sny, doświadczymy życia pełnego znaczenia, które będzie miało wpływ na pokolenia i będzie świadkiem postępu Królestwa Bożego. Pozwólmy więc Mu objawić nam swoje plany i cele i bądźmy gotowi poddać się Jego przemieniającemu dziełu w naszym życiu. Moi ukochani bracia i siostry, dotarliśmy do końca naszej podróży, badając 7 specjalnych snów, w których Bóg objawia się nam podczas snu. Podczas tej podróży mieliśmy okazję głęboko zagłębić się w te nadprzyrodzone doświadczenia, rozumiejąc ich znaczenie i znaczenie w naszym chodzeniu z Panem. Widzieliśmy, jak Bóg wykorzystuje te nocne spotkania, aby przekazać nam swoje plany i cele, pocieszyć nas w bólu, zainspirować nas boskimi objawieniami, ostrzec nas przed niebezpieczeństwami, przemienić nas duchowo i obdarzyć nas wizjami Królestwa Niebieskiego. Każdy z tych snów niesie ze sobą bogactwo znaczeń, które mogą w potężny sposób wpłynąć na nasze życie. Kiedy pozwalamy Bogu objawiać się nam w ten intymny i osobisty sposób podczas snu, jest On w stanie nas prowadzić, wzmacniać, oczyszczać i przygotować do pełnienia Jego woli. Te szczególne sny są cennymi darami, którymi obdarza swoich synów i córki, ponieważ głęboko pragnie łączyć się z nami na każdym etapie naszej podróży. Dlatego, moi drodzy bracia i siostry, bądźcie otwarci na te nadprzyrodzone spotkania z Panem. Miejcie serca i umysły otwarte na przyjęcie Jego objawień, nauk i przewodnictw. Im bardziej jesteśmy zestrojeni z głosem Ducha Świętego, tym wyraźniej usłyszymy Jego głos przemawiający do nas podczas snu.
Pamiętaj, że Bóg nie działa przypadkowo i kapryśnie. Wszystko, co robi w naszym życiu, łącznie z tymi specjalnymi snami, ma wieczny cel. Dlatego nie bójcie się Mu poddać, nawet jeśli sprawy wydają się niezrozumiałe. Zaufaj Jego mądrości i doskonałej miłości, gdyż On poprowadzi cię ścieżkami celu, świętości i zwycięstwa. Kiedy z ochotą serca przyjmiemy te boskie sny, będziemy doświadczać coraz głębszej zażyłości z Panem. Zostaniemy przemienieni, wzmocnieni i uzdolnieni do wypełnienia Jego woli w naszym życiu. A jeśli będziemy wiernie posłuszni temu, co nam objawia, będziemy świadkami postępu Jego Królestwa i objawienia się Jego chwały pośród. Zatem, moi umiłowani, wypatrujcie tych nocnych spotkań z Bogiem Wszechmogącym. Przywitaj ich z wdzięcznością, pokorą i chęcią posłuszeństwa. Bo to właśnie w tych nadprzyrodzonych doświadczeniach chce On do ciebie przemawiać w głęboki, przemieniający i celowy sposób. Tak więc, moi umiłowani bracia i siostry, teraz gdy wspólnie zbadaliśmy te 7 szczególnych snów, w których objawia się Bóg, chciałbym zaprosić Was do subskrybowania naszego kanału na YouTube. Znajdziesz tam znacznie więcej inspirujących i podnoszących na duchu treści o tym, jak Bóg objawia się w naszych snach i innych nadprzyrodzonych doświadczeniach. Na naszym kanale będziesz miał okazję obejrzeć filmy, które zagłębiają się w każdy z rodzajów boskich snów, które omawiamy w tym filmie. Będą pełne mocy świadectwa, nauki biblijne, a nawet studia prowadzone, które pomogą Ci rozpoznać i zinterpretować te objawienia od Pana podczas snu. Dodatkowo będziesz mógł nawiązać kontakt z naszą społecznością wierzących, którzy są na podobnej drodze uczenia się słyszenia głosu Bożego. Razem możemy się wzajemnie zachęcać, budować i dzielić się tym, co Duch Święty robi w naszym życiu. Nie przegap więc tej okazji, aby pogłębić swoje połączenie z boskością. Subskrybuj nasz kanał YouTube już teraz. Aktywuj dzwonek powiadomień i bądź na bieżąco, aby otrzymywać więcej inspirujących treści o tym, jak Bóg komunikuje się z nami poprzez sny. Niech Pan nadal obficie błogosławi was wszystkich na tej drodze intymności i duchowego objawienia. Uściski pełne miłości w Chrystusie.